Nic więcej, że kochasz mnie i wiatr.
Około 250 uczniów z terenu powiatu sokólskiego otrzymało stypendia. Rozdajemy je w różnych transzach, w każdej szkole z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Istotą tych stypendiów jest motywacja. Motywacja ucznia do tego, żeby się rozwijał w dziedzinie, w której się kształci. Są stypendia zawodowe, na które pieniądze pozyskaliśmy z FS-u, z Europejskiego Funduszu Społecznego i to jest bardzo duża grupa młodych ludzi. Każdy z nich dostanie 120 zł takiego stypendium i to są stypendia zawodowe za osiągnięcia naukowe, ale w dziedzinie zawodowej. Natomiast, a więc to są głównie uczniowie techników, ale też zawodówek naszych zawodowych, ci, którzy się uczą przedmiotów zawodowych. Druga grupa to są tak naprawdę podzielona na trzy podgrupy, to są stypendia z budżetu powiatu sokólskiego i to są stypendia naukowe, stricte naukowe, ale również artystyczne i sportowe. Osiągnięcia sportowe, osiągnięcia na niwie tak naprawdę naukowej, no i oczywiście artystyczne. Jeżeli ktoś pięknie śpiewa, jeżeli ktoś ma talent w jakiejkolwiek dziedzinie, dostrzegamy to i promujemy w postaci stypendiów. To jest nasz cel, panie redaktorze, dlatego że bez tego nie byłoby, młodzi ludzie muszą wiedzieć, że wspieramy ich finansowo, motywujemy do pracy, że za ich ciężką pracę otrzymują przynajmniej namiastkę jakiegoś takiego nie tyle wynagrodzenia, co świadczenia, które im pomaga w tym, żeby lepiej się rozwijać.
Pan starosta jest absolwentem tej szkoły. Kiedyś chyba takiej pomocy nie było.
Nie było. <laughs> Nie było, ale też się uczyliśmy, to prawda. Natomiast czasy się zmieniają, musimy się dostosowywać do tych czasów. Musimy pozyskiwać środki zewnętrzne po to, żeby nasza młodzież się dobrze czuła w naszych murach szkolnych. Motywatory muszą być dostosowane, panie redaktorze, do zmieniających się czasów. Tak.
Stypendia to tylko dodatek do dzisiejszego święta. Rozumiem, że nauczyciele z tej szkoły, również emerytowani, zostali dzisiaj docenieni.
Tak. Każdemu wręczyliśmy różę, daliśmy nagrodę starosty Sokólskiego dla dwóch nauczycieli. Tak, każdego się staramy docenić, dlatego że trud i praca nauczyciela jest naprawdę najważniejsza. Z punktu widzenia powiatu sokólskiego uważamy, że nauczyciele to elita tego społeczeństwa, ale również drogowskaz dla młodzieży, dlatego doceniamy ich pracę i na każdym kroku chcemy to podkreślać. Z okazji Dnia Nauczyciela życzę wszystkim nauczycielom, ażeby mieli jak uczniów ze średnią 5,0, samych zdolniachów, takich, z którymi można wykrzesać wszystko, co najlepsze, bo to jest największa satysfakcja, nie satysfakcja finansowa, nie jakakolwiek inna, ale to, że uczeń osiąga laury. I uważam, że To jest największa satysfakcja dla nauczyciela i to w każdej dziedzinie, czy to sportowa, czy to naukowa, czy to zawodowa. Ale też życzę, żeby ten zawód był właściwie doceniany przez władze państwowe, żeby pod względem finansowym był właściwie nagradzany każdy nauczyciel. Nam bardzo na tym zależy i się staramy doceniać państwa i finansowo, i pod każdym względem innym. Życzę wszystkiego najlepszego.